You're listening to Oncle Jazz.
Pakowanie mnie przeraża. 5 dni. Do tego. Zaraz jadę do Warszawy, a ja jeszcze nie jestem spakowana. Jakby godzina do odjazdu.
Dobrze. Po prostu czasami filmy oglądamy gdzieś tam. Jak to się wszystko pozmieniało, w ogóle ci się, wiesz, traciło.
O kurde. Robimy vloga. Robimy vloga, mamo. Jak się czujesz przed wyjazdem? Musisz powiedzieć coś, a nie...
Tak jak widać.
Aha, niewyspana. Tak. No już wchodzimy. O, tu! Już wchodzimy do samolotu.
Ja mam...
Gdzie teraz idziemy, mamo? Rejs Sekwaną. No i ładnie. Metro. Metro nas pokonuje. Mamy bilety i będziemy jechać na rejs Sekwaną. Więc taki mamy rejs dzisiaj. Tam wybierają. Jest mega zimno. Ogólnie jest mega zimno. Witki.
To? To w Paryżu? Że to takie?
Tak.
A sam... A to jest muzyka, nie?
Nie. Byliśmy w paryskiej piekarni. Musisz mamo pokazać, co kupiłaś sobie.
Wiesz, to jest vlog. To trzeba pokazywać. A potem będą mówić, że tylko przebitki są. Pokaż, co kupiłaś. Pokaż. Mama sobie kupiła taką babeczkę z marcepanem. Czy z czym? Mama się nie chce odzywać, bo się wstydzi.
Nie wiem.
A ja kupiłam sobie, znaczy mamusia mi kupiła oczywiście. Mamusia mi kupiła Oui. Takiego wielkiego makaronika, tak, pięknego.
Z góry pokaż.
I musisz teraz odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie. Are you happy to be in Paris?
Oui.
No i bardzo ładnie.
O, czarna. Każdy kolor fajnie, nie? Się tak schodzi, schodzi.
Oh, okay, so that's still there.
<laughs>
Mam cię nagrać.
Ja też będę nagrywać.
Jest mega ładnie. Nie widać, jak jest ładnie. Coś pięknego. Naprawdę ja jestem w ciężkim szoku. Co się tutaj dzieje, bo jest przepięknie. Ja jestem zachwycona ogólnie. Jest mega ładnie.
Réveil là.
Cofamy się, tak? Limuzyna. Julka, zrób mi zdjęcie.
Jesteśmy na wieży Eiffla. Jest mega zimno. Ja już tak zmarzłam, że naprawdę mam już dość. Nogi mnie bolą, ale jest przepięknie. Mamy mega śmiesznego przewodnika. Jest tak długa kolejka do Luwru. Jesteśmy pół godziny w kolejce. Teraz będziemy wchodzić.
Co?
Idziemy. Jak to jest? Mona Lisa to jest?
Tak.
I po jedno zdjęcie. Wszyscy tu przychodzą tylko po to jedno zdjęcie.
Jak to wygląda? Oni przyszli z babkami?
Gdzie?
No. Masz, Julka, co mam zrobić?
Dotarłyśmy. Nagrywam, nagrywam. Dotarłyśmy na dwór. W środku wszystko obeszłyśmy. Nogi nas bolą, więc przyszliśmy zrobić zdjęcia na dworze. Starbucksik jest, wszystko jest. Idziemy szukać takiego miejsca, żeby tu ludzi nigdzie nie było. Bo tu każdy chce sobie zrobić zdjęcie. Trzeba szukać, trzeba szukać.
Idziemy na jakieś włoskie jedzenie. My w tej Francji same włoskie jedzenie jemy teraz.
Wszystko w porządku,
Jakoś tak wyszło i odpoczywamy sobie chwilę i zaraz pójdziemy na kolację i na drineczki. Mało się odzywam, ale to dlatego, że
Bardzo i ten, i trzymaj się. Pa, pa,
za dużo tu osób jest.
Kucharz teraz czyta to, czyta zamówienie. Piękne to jest ładnie.
Jesteśmy już tak najedzone, wracamy, bo pada. Bardzo pada. Już do hotelu. No, idź.
Trzymaj to, żeby nie pomoczyć.
Dobra, trzymam. Bonjour. Pokażę wam klaustrofobiczną windę.
Ale ładnie się teraz błyszczy twój płaszczyk.
No, bo jest mokry.
Poczekaj, no.
Jeszcze nie. O. Po prostu winda metrowa tylko.
Gdzie metrowa? Metr ma 20 centymetrów.
Jedzie czy nie jedzie? Chyba nie. Chyba nie jedzie.
Ale może mnie ten nie taguj.
Nie będę się nagrywać?
Nie.
A ty się nadajesz do vloga, tylko musisz, wiesz, mówić coś więcej.
Nie wierzę w to.
Po prostu czuję się jak, nie wiem, sama się otwiera nawet.
Sama się otwiera.
Nas numer. Oj, trochę mamy bałagan, ale nie pokazaliśmy pokoiku. Taki mam piękny pokoik z widokiem na paryską ulicę. Widać, nie widać? Widać. Szybka przerwa, czekamy właśnie na samolot ogólnie i koniec wyjazdu. Mało się odzywałam, bo nie było czasu, nawet nie było czasu i wracamy już. Wylot mamy 9:50 jakoś i koniec. W Polsce jest minus 9, nawalone 30 cm śniegu, więc zobaczymy. No co, bardzo fajnie, bardzo podobał mi się ten wyjazd i jestem mega zadowolona, usatysfakcjonowana i w samolocie będę właśnie dla Was go montować. Ja miałam dzisiaj problem ze znalezieniem swojego gate'u, ale mam nadzieję, że dobrze siedzimy. Teraz szybko szukamy łazienki i no, i wylot. Tylko tak zimno jest na tym lotnisku, że to szok po prostu. Musieliśmy wstać o 4:00, żeby tu dojechać. Godzinę jeszcze zrobić zakupy, kupić makaroniki.